Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której uczymy mojego tatę, jak grać.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku, tak jak obiecaliśmy, polatamy sobie na elytrze. Znaleźliśmy jeszcze jedną, to już poza nagraniem, bo to było trochę męczące.
No, nudno było trochę w tym endzie, znaczy nudno.
No nie?
Chwilę było nudno, chwilę ciekawe.
Nic tam nie ma, no.
Było szukać tego dziwnego miasta latającego jakiegoś, czy to statku latającego.
No i to jeszcze z tym statkiem trzeba było znaleźć, no w każdym bądź razie. Dzisiaj pouczymy się trochę na tym latać, w sensie ja tatę nauczę na tym latać. I myślę, że możemy już nawet zaczynać. Chodź, pójdziemy sobie najpierw, spróbujemy z wieży zlecieć.
Tak. I co, polecimy?
No polecimy, polecimy. O kurde.
A ty już poleciałeś. Aha, aha, aha.
A bo głupie, żeś te schody zrobił.
To nie ja.
Dobra, i patrz.
Musimy tą całą naszą wioskę przebudować. No i co?
Brawo.
Co żeś zrobił?
To ty żeś spadł, wracaj tu.
Padłem?
Tak, bo to trzeba dwa razy spację kliknąć.
Ja pierdzielę.
W sensie klikasz raz i potem szybko drugi raz.
Ludzie, jak to się gra.
Dobra, i naszym zadaniem jest...
Ale ja nic nie klikałem, ty mnie chyba strąciłeś po prostu.
Nie, spadłeś, podszedłeś do przodu i spadłeś. O, na tamtym drzewie wylądować, albo na tym bliżej.
A, spadłem.
O tym dużym.
Ale jak wylądować? Czekaj, bo jestem głodny.
Patrz, ja cię nauczę.
Coś.
Patrz, klikasz, skaczesz i klikasz drugi raz spację i lecisz.
Ja, patrzcie ludzie. No jak żeś to tam wylądował? A jakbym wylądował na swoim domu?
Normalnie.
Ale to co, to nie...
No to też możesz, ale nie wiem, czy ci się uda, bo to szybujesz. To szybujesz, to nie, że lecisz, tylko szybujesz.
To do bani. To jak? Boję się.
Żeby lecieć, trzeba mieć fajerwerki.
A ja... Padłem, <laughs> już poleciałem, ludzie.
Ale bo tutaj musisz myszką sterować jakby jak lecisz. Tam, gdzie się patrzysz, tam mniej więcej lecisz.
Ja To chyba jest za bardzo dla mnie skomplikowane.
A za bardzo.
I dobra, idę jeszcze raz.
To jeszcze...
Może się nie zabiję.
Już tam to drzewo jest blisko.
No to jakżeś ty to tam leciał?
No, musisz się patrzeć w miarę w górę. Patrzysz się na wprost siebie, nie w dół, tylko na wprost. Co nie?
Roz, czekaj, zjem, bo zginę.
Skaczesz i drugi raz.
Znaczy jak?
No normalnie.
Jak? I muszę W, spacja, jeszcze raz spacja, czy w ogóle spację teraz patrzę się.
Tak.
Czy W muszę przyciskać, żeby iść, czy...
No tak, musisz jakby do przodu skoczyć, trzymając W i jak będziesz już w powietrzu, to wtedy klikasz szybko drugi raz spację, o.
O, lecę, lecę, o, psz, a nie wylądowałem, lecę, padnę do wody, czekaj, lecę dalej.
O kurczę. Patrzcie, jak lecę, ludzie. Mogę zawrócić?
Gdzie ty żeś to poleciał? Myszką się skręca.
No to wiem, ale wpadłem do wody już.
Gdzie ty żeś to poleciał niby?
Wpadłem do wody.
Gdzie?
No. No tu.
Ja cię nie widzę.
Oj, ktoś strzela. No kurde. Skąd on się tu wziął?
Co? Ale ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś niby.
No uciekam, uciekam. Kurczę, co za sierściuch tu musiał być.
Oj, ojciec, ojciec.
No wpadłem tutaj do wody koło tego, koło portu.
Koło portu?
Tylko jakiś haman ten strzela.
Aman.
Tymi. Kuszami rzuca, no.
Jak chcesz, to możemy tymi elytrami nawet polecieć do wioski jakiejś, ale to trzeba mieć te fajerwerki, ja ci kiedyś tam dawałem.
Kto to tak strzelał mi tutaj, kuźwa? Zły.
Gdzie to jesteś?
No tutaj koło portu teraz.
No tu. Dobra, no to...
No i co, fajnie się leciało, tylko ktoś mnie chciał zabić.
Czekaj, fajerwerki zrobię może. Nie, nie zrobię. Daj mi część tych fajerwerek, co masz i polecimy do wioski.
Gdzie do wioski?
No daj mi z 3 fajerwerki. Które mi dałeś? Dobra. Chodź.
Jak polecimy do wioski? Do jakiej?
Bierzesz fajerwerkę do ręki.
No i...
No i patrz. Ile tych fajerwerek masz?
No czekaj, czekaj. 6 chyba. I do jakiej wioski polecimy?
No chodź.
Padnę dalej gdzieś do wody i łódkę trzeba było sobie, kurde. Nie mogę mieć łódki O, mam łódkę, dobra.
Nie, chodź.
W razie czego jakbym wpadł do wody gdzieś.
Chodź.
Nie wiadomo gdzie.
Patrz, bierzesz sobie do ręki tą fajerwerkę, jej się używa prawym przyciskiem myszy, ale ją używasz tylko jak lecisz i ona cię wtedy jakby przyspiesza i możesz lecieć na przykład do góry, czaisz?
Nie.
No weź ją do ręki.
Weź do ręki fajerwerk.
Masz ją w ręce.
Mam. No i a gdzie polecimy?
Dobra, no i tak samo jak w tamtą stronę co wcześniej. I o tam daleko lecimy do tamtej wioski, skąd osadników braliśmy, czaisz?
A i żeby odpalić tą fajerwerkę, to co?
To prawym klikasz po prostu, jak masz ją w ręce, patrz. O tago i lecisz.
<laughs> Ja. No, ciekawe jak ja to zrobię.
No chodź szybko. I prawym teraz fajerwerkę.
No, odpaliłem. Lecę gdzieś, nie, ale nie wiem gdzie.
No. No to... O tu za mną, widzisz mnie?
Patrzcie, nasza wioska. A, kurczę, oglądam się i co? I gdzie jesteś?
No już za daleko pewnie. No lecisz prosto po prostu tutaj. Mniej więcej tak jakbyś leciał do tej wioski.
No. <laughs> I co, odpalać drugą?
No jak czujesz, że zaczynasz lecieć wolniej albo spadasz, to wtedy odpal.
No to czułem. Ale tu kurde ja nie widzę żadnej wioski, ludzie. Jakieś kurcze ten, drzewa.
No to żeś pewnie w złą stronę poleciał.
I jak ja teraz wrócę?
No to nie wiesz, gdzie jest nasza wioska?
Nie wiem.
Znaczy nie nasza, tylko ta... ten...
Nie wiem, nie widzę nic.
No jak nie wiesz, tyle razy tam płynęliśmy, tata nie masz w ogóle orientacji żadnej w terenie.
Nie mam.
No to... To się psują te elitry, trzeba je będzie naprawiać.
Kurczę. Czekaj, już nie mam tych. Ile to razy odpaliłem?
Czych, czych.
Dobra, ląduję gdzieś tu w wodzie i trudno. O, co widzę. Wróciłem do naszej wioski. Jakim cudem?
No jak?
Gdzieś musiałem nakręcić.
To co ty żeś zrobił? Tata, normalnie szkoda mi słów czasami.
Do naszego obozu harcerskiego wróciłem.
No jakim cudem, no.
No nie wiem, no.
Czy ty jesteś normalnie taki, że...
A ty gdzie jesteś?
No w tej wiosce tamtej.
Której? Ja tam nie widziałem <laughs> wioski. To co, mam tam płynąć po ciebie?
No nie, no już tam idę.
Masz łódkę?
No. Nie no, mamy elytrę.
To co? Przecież nie dolecisz. Ja już wszystkie te flary, wszystkie te, nie flary, tylko te zużyłem.
Czekaj, no ale częściowo dolecę. No to co ja ci poradzę?
Trochę to skomplikowane jest latanie.
Wcale nie jest skomplikowane.
Kurde, już wpadłem do wody. A nie jest. Spróbuję tu.
No nie jest, nie jest.
A jak to polecisz, jak ten... Czego skoczysz?
No skoczyłem sobie tutaj, jestem już w połowie drogi.
No ciekawe, gdzie ty to widzisz, gdzie ta wioska.
Prawie.
Przecież... Bo ty żeś to źle... Ja to źle poleciałem. Ja to poleciałem tam prosto, a to trzeba było w prawo bardziej polecieć chyba.
No to moja wina, że źle poleciał?
No a czyja?
No twoja.
Biegnę jeszcze raz sobie polatać. Zobaczymy, jak wioska nasza z góry wygląda jeszcze sobie. Ale nie, no bo tu... Ah.
Nie no, trochę bez sensu. Powinno być takie, żeby ten... Żeby można było latać jak tym.
Żeby czym? Jak czym?
Jakby miała silniki, a nie jakieś takie.
No to po to masz fajerwerki.
Ale już nie mam.
No to co ja ci zrobię? No to trzeba zrobić, trzeba na creepery zapolować.
Zachód słońca się już.
Prosto.
Może w drugą stronę polecę. No a ty co? Czym lecisz? Masz fajerwerki?
Nie, ale już jestem.
No ciekawe gdzie, ja cię wcale nie widzę. Patrz jaki dom.
No tutaj o.
Kaczę. Uuu.
No i gdzie ty to lecisz?
Zwiedzam świat. Wylądowałem. No i co żeś zrobił? Ty żeś mnie uderzył?
Nie, to Janusz, kurde. Przecież nie rozróżniasz, czy ktoś uderzył ciebie, czy kogoś innego.
No to trzeba skombinować te fajerwerki, bo ty bez tych fajerwerków to tylko kawałeczek lecę. Chyba że nie wiem, pójdziemy gdzieś tam na jakąś górę.
No to może trzeba tą naszą wieżę podwyższyć. I z tej wieży mieć takie wieże jakby. Startowy ten, tylko ona się niszczy. Czekaj, ja muszę zobaczyć, jak się naprawia te elitry.
To właśnie. Na kowadle. A czekaj, spróbuję wylądować na moim domu i później gdzieś tam dalej. Eee, wyląduję, ale... <laughs> Padłem do domu, ja pierdzielę. O, kot tutaj siedzi.
Dobra, wiesz jak to się, wiesz czym to się naprawia?
Wiem.
Albo trzeba mieć ten zaklętą książkę taką, albo
O, zombial przyszedł. W butach.
tym takim czymś, co wypada z fantomów.
To wypada z fantomów.
To jakaś taka membrana to się nazywa, czy coś takiego, membrana fantoma.
To nie mamy fantomów. Skąd weźmiemy fantomów, jak nie mamy?
Trzeba nie spać chwilę.
No to właśnie. I walczyć później z nimi.
To proszę cię. Ale ty gdzieś trochę tego powinienem mieć, zobaczę.
Ale o co mnie prosisz? To?
Byś się uspokoił.
Jeszcze raz spróbuję wyskoczyć i skoczyć na ten dach.
Tylko żebyś sobie jej nie zepsuł całkowicie, bo już następnej nie znajdziemy.
O, nie da rady!
Błona fantoma to się nazywa. Ja mam tu jedną, dwie.
Wyląduję na twoim dachu. Jest, wylądowałem na twoim dachu.
Mam dwa TTGS-y z fantoma.
Patrzcie tutaj na nasze sierściuchy. Osioły, koniki i te bez sierści konie.
Bez sierści konie.
Trupowate. No co są, nie?
No są.
Musimy tą naszą całą tutaj osadę przebudować. Tutaj, żeby były tylko ten domy mieszkalne, tam jakieś mosty, żeby powiększyć to wszystko. No i zapraszamy do subskrybowania.
No to tak zrobimy.
Kto nas nie subskrybuje, to zapraszam. O, jaka mi pszenica urosła duża.
Dobra, chodź, spróbujemy zapolować na creepery.
Po co na creepery?
No bo żeby robić fajerwerki, potrzebny jest proch z creeperów. Cześć.
O, pff. A gdzie to będziemy polować? Co robisz?
No... Tutaj gdzieś.
Ja się boję, bo żebym tego nie stracił.
Zbroję sobie ubierz z powrotem.
O Jezu.
Poza tym mogłeś to sobie zostawić i schować przecież.
Do czego żeś nie...
Co to jest za wejście?
No, zombial jest, ale creeperów nie widzę. Szkieletor. O, jest creeper. O! A kiedy wypada ten proch? Ja to nie zwróciłem na to uwagi, żeby to...
No musisz go zabijać po prostu. Żeby on nie wybuchał, tylko żebyś go zabił.
Żeby... Pająk.
No.
No i <laughs> żebyś go... Żeby nie wybuchł. No. Spadaj, spadaj. Żebyś go nie... Żebyś go zabijał i żeby nie wybuchł, tak? Jak to żeś zrobił?
No tak. A jednego się udało akurat.
O!
Drugi postanowił ten.
Aż kurde.
Dokonać rytualnego sudoku. Czy tam seppuku.
Tutaj byśmy z tej strony troszkę wyrównali i zrobili ten.
Czen. O, fantomy.
Jak to się nazywa? O, dwa creepery. Jak to się nazywa?
Proch.
Farmę. No nie wybuchaj.
A.
Nie wybuchaj!
To musisz się odsuwać od niego albo szybko go zabijać.
O, jest! Jest proch! Pająk. No jest drugi creeperowaty. Tylko nie wybuchaj, nie wybuchaj! Nie wybuchaj, nie wybuchaj! O, jest! Ach, kurde, jak mi to dobrze idzie teraz gdzieś. Aha, aha. Jaki ja jestem zdolniacha.
O, tutaj gdzie jestem, to też by most z twojego domu zrobił. I tutaj też by jakoś, nie wiem, musimy to pomyśleć i rozbudować tą naszą wioskę. Tam niektórzy nasi widzowie pisali, żeby dołączyli do nas do gry. Czasami można by było kogoś zapraszać, żeby pograć razem. O, fantomy. No a co robisz? O,
To.
ty.
No walczę z creeperem i z fantomami.
Zaatakował mnie. Mnie też zaatakował fan. Pan mój mnie zaatakował.
Pan?
Leci? Aż kurde, dostałem chyba. A, denerwują mnie te fan.
A te fantomy też trzeba zabijać, bo z nich jest ta błona, którą się tą elytrę naprawia.
No ciekawe jak.
No normalnie.
Kiedy ja go mogę uderzyć, żeby mu zadać ten, jak on kurde lata jakoś jak potłuczony. Wkurza mnie.
No ja już się ich pozbyłem.
No ja nie mogę. O, chyba go siekłem teraz. Paniaka. Gdzie jesteś? O! Jest, zabiłem go. Nic nie wypadło. Żadna błona. Czekaj, ja może go od razu złapałem. Nie. Mam 3 prochy. Słyszysz? Żyj.
Słyszę, czekaj, bo ja się tutaj skupiam.
Skupiam. Na czym się skupiasz?
No skupiam. Bo chcę, żeby szkielet zestrzelił creepera.
A. Idę na górę. Pinka. Łopata. Tutaj jest tyle miejsca. Byśmy tu coś porobili.
Kurde, fantom. Spadaj.
O, jak na złość nie ma żadnego creeperka. Na tej równinie tutaj, o tutaj jakbyśmy zrobili. No bo może tutaj trzeba było domy porobić na takiej górze.
No to przecież można jeszcze nowe budować.
Takie duże osiedle byśmy. Osiołek chodzi. Osiołek? Mogę cię zjeść? O!
Kurde, i mi wybuch. Jeszcze raz by w niego strzelił ten szkielet i by go zabił.
O!
Mielibyśmy płytę.
Świnia.
Dobra, gdzie ty jesteś?
U góry.
Która to jest u góry? Gdzie jest u góry?
No tutaj na samej górze, jakbym stąd poleciał.
No to możesz spróbować.
Kurde, to bym pewnie leciał.
Ale gdzie jesteś u samej góry?
U góry, samej u góry. Nie wiesz, gdzie jest? Widzę naszą...
No jest normalnie, jaki ty jesteś mądry.
O, creeper. Chodź tutaj, tylko... Jakaś dziura jest. Nie wybuchaj. A, głup. Po co żeś to wybuchł? No nie widzisz mnie? Jestem tutaj, jak idziesz na most w prawo, co jest nasza ta baza była stara, to tu.
Nie. Dobra, już cię widzę.
Tutaj byśmy sobie zrobili coś. Wyrównali o tu i o Enderman.
Co? Tutaj by mogła być ta taka wieża do wylatywania elytrów w różne strony.
No właśnie.
To co, lecimy tym do domu?
Nie można jej przenieść?
No można wybudować nową.
No. Jak poleciałeś? Znikłeś. Rozbiłeś się?
Nie. Jestem na wieży, wylądowałem.
O, Enderman.
Lecisz?
No czekaj, bo jak to było?
No, tak jak ci tłumaczyłem.
Muszę się rozpędzić. Lecę, jak kurde dupa, nie lecę, nie lecę. Ale jakoś kiepsko, na wieżę nie wyląduję na pewno. Jak to mogę?
Ale gdzie ty to jesteś, bo ja cię nie widzę w ogóle.
Wylądowałem gdzieś.
O, ferma jesteś.
No, ferma. No co robisz?
Próbowałem cię polecieć.
No weź, bo będę musiał szukać tutaj, bo już mam mało serc. A tutaj zbudujemy, na tej wyspie trzeba było zrobić ten więzienie Alcatraz.
No, chyba dla ciebie.
Nie dla ciebie, jakbyś nie będziesz niegrzeczny, nie będziesz słuchał rodziców, to byśmy cię tutaj zamykali.
No już przestań, przestań, bo...
No co? No tak. Ile tej elytry już mam tutaj w głowie jakiś pasek.
No to niedobrze, to musisz sobie naprawiać.
Jak?
Wsadzasz ją do kowadła razem z tą błoną fantoma i jest naprawiona.
No to nie mam błonę fantoma.
No to nie używaj jej tak często. Ewentualnie trzeba ten...
A ten proch to po co? Żebym zbierał.
Proch do tych... Proch do fajerwerek.
Oko Endera mam. Błona fantoma, jak to w ogóle wygląda? Kiedyś coś takiego chyba miałem.
No, takie jasno-szare, takie łuski.
Enderperła.
Ognista kula.
Nie masz chyba. Masz tu jedną, nawet dwie. I chodź ci pokażę, jak to się robi.
Gdzie ty idziesz?
No do kowadła, bo mam u siebie. Drugie kowadło jest w wiosce, tam przy kowalu.
A u mnie w domu, tak.
No, nie przestań mnie nerwicować.
Kto nie widział odcinka z prezentacji domu, to zapraszam.
Chodź.
Do, nie wiem, 2 albo 3 do tyłu. Jaki tutaj dom sobie wybudowałem.
Tu jest.
Super.
No denerwujesz mnie, o tu masz kowadło.
No i
Klikasz tu, z lewej strony dajesz tą elytrę, tam potem jest plus i ta błona fantoma i ci się będzie naprawiało, tak.
elytrę. Owoc refreneusu. A błona fantoma, to miałem coś takiego. To z zaklęcia 1.
No bo ci rzuciłem dwie. No.
O!
Widzisz, naprawia się.
Naprawiło się trochę na zielono. Teraz świeci. No to co?
No.
Jeszcze raz pofruniemy i kończymy. Chyba.
No pewnie tak.
Trochę nauczyłem się dzisiaj latać. No może stąd.
A, nauczyłeś, nauczyłeś.
O! To ty to robisz?
Co?
To jest.
Kurde, znowu spadłem z tych schodów.
No jesz te takie rośliny i cię przyrzuca, czy co?
Nie, nic takiego nie zrobiłem.
Czy Enderman gdzieś tutaj był?
Enderman, gdzie ty jesteś w ogóle?
Chodzę tutaj w koło.
Myślałem, że idziesz na tą wieżę.
To mogę iść, no. Jeszcze raz skoczę i...
Ja na twoim dachu jestem teraz.
No. Ciekawe, jak ty to robisz, bo ja tam nie mogę jakoś wylecieć do góry. Czego tak?
No bo ty nie umiesz.
A, nie umie. Ciekawe, czego nie umie. No, jakieś skrzydła mi dałeś do bani i specjalnie tak to robisz,
No bo nie umiesz. <laughs> Nie no, po prostu nie umiesz latać.
żebym nie mógł latać.
No dawaj, no spróbuj tutaj do mnie.
Uwaga, uwaga, lecę.
No.
A, pff, a, kurde, przecież miałem nie ubrane.
I nawet ich nie ubrałeś.
<laughs> Ludzie! Jaki ty jesteś noob. Czy jak to się... <laughs> Ja pierdzielę, jak ja to zrobiłem.
Chodź, bo szkoda słów już.
Masakra. <laughs> No co szkoda słów, no co? Nie mogłem się pomylić.
No szkoda słów.
No już kurde, nie rób tak, bo już ostatnie serce mam.
No to co ja ci poradzę i powiem?
Tą złotą marchewkę mogę zjeść? Co ona daje?
Możesz.
Nic nie daje.
Chodź.
No czekaj, kurczę.
<clears throat> Spadłem.
Gdzie? Nie ubrałeś se skrzydeł?
Na dół. Ubrałem, ale niechcący spadłem.
Kurde! Ja pierdzielę, przeskoczyłem ten mur znowu.
Co?
No co ja robię, no?
No szybko, bo nie ma czasu, no. Dlaczego ty tak długo tutaj ci schodzi, żeby tu wyjść w ogóle?
Bo jem po drodze.
No jem, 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 jem.
Bo mam mało serc, nie mogę się odżywić.
Nie ma czegoś takiego jak jem.
Marchewki do bani są. Czekaj, chleb miałem? Chleba nie mam.
Możemy już lecieć? Chodź na ten twój dach, spróbujemy.
O. Ja.
Tylko to musisz tak jakby w róg tego dachu celować, bo on jest niżej.
To, ale jak to mam celować? To co ty to robisz? Ty ruszasz jakimiś nogami. Czego tak?
Co? Bo ty też ruszasz, jak lecisz.
Nogami ruszasz, jak lecisz.
I myszką się steruje, bo ty w ogóle nie celujesz tą myszką nigdzie.
A, już spadła.
Dobra, to tyle.
Dobra, jeszcze raz. Ostatni raz. No ale to jak ty to robisz, że ty tak wylecisz w dół, a ja od razu spadam.
No bo ty się pewnie patrzysz myszką w dół i dlatego lecisz w dół. No mówię, tam gdzie się patrzysz, tam celujesz.
A, pff, pff, a. Sakra, ostatni raz, dobra. Lecę tam nad wodę.
Bo to musisz trochę, bo na początku, tak na logikę, musisz trochę spaść w dół i potem zacząć patrzeć się w górę, bo jak lecisz w dół, to to cię przyspiesza i wtedy z większym impetem do góry polecisz. A tak jak będziesz się patrzył cały czas w górę, to będziesz wytracał jakby prędkość.
Do bani.
Bo ty też nie umiesz kliknąć tego drugi raz i to tak jakoś wszystko robisz. Tak.
No jak nie umie? Klikam i nic.
No nie umiesz, nie umiesz.
Może za dużo mam tych rzeczy w plecaku.
Dobra, tyle. Ych. Nie.
<laughs>
Dobra, to tyle w tym odcinku, tak mi się wydaje. Dziękujemy wam za oglądanie, zachęcamy do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, komentarza i w takim razie do zobaczenia w innych odcinkach.
Tak.
Hej, hej.
Hej.